Każda epoka ma swoją kluczową umiejętność. Dziś jest to sztuka promptowania. Kiedyś drzwi do świata technologii otwierała obsługa komputera. Teraz o Twojej przewadze zawodowej decyduje umiejętność skutecznej komunikacji ze sztuczną inteligencją. To coś więcej niż technika. To droga do sprawczości i przewagi. Do tego, by przestać być biernym odbiorcą, a stać się twórcą. To satysfakcja, której nie daje kopiowanie cudzych promptów, bo Twoje własne, unikatowe zapytania tworzą takie rezultaty, jakich oczekujesz. Na naszej ścieżce odkryjesz zasady budowy doskonałego promptu. Od prostych pytań po złożone instrukcje, w których świadomie określisz rolę, kontekst i format odpowiedzi. Otrzymasz dostęp do PromptBooka, bazy gotowych rozwiązań w języku polskim oraz narzędzia PromptFixer, które automatycznie ulepsza Twoje zapytania. Nauczysz się prowadzić proces dialogu z A I, krok po kroku, ucząc się naprawiania błędów i doprecyzowywania odpowiedzi, tak, by każda interakcja przybliżała Cię do celu. A dzięki praktycznym ćwiczeniom z MultiBotem przetestujesz różne modele A I i odkryjesz, który najlepiej wspiera Twoje potrzeby. I pamiętaj, to dopiero początek. Za kilka lat promptowanie stanie się alfabetem przyszłości, naturalnym językiem komunikacji z maszynami. A ci, którzy nauczą się go dziś, będą liderami jutra. Dołącz do CampusAI. Przestań kopiować. Naucz się tworzyć.
Wraz z platformą otrzymasz dostęp do treści ekspertów, cotygodniowych aktualizacji wiedzy ze świata A I, bazy gotowych promptów, różnych modeli oraz społeczności, z którą możesz się rozwijać. Dołącz campus kropka A I.